Jedziemy dalej z tym właśnie komiskiem. Zobaczymy, co jeszcze tu mamy. Takie mamy tutaj starsze, ale jeszcze pokażę cabrio. Saab. Taki fajny. 2000 rok, prawie zabytek już. Chyba można już rejestrować, tutaj koledzy mi podpowiadają. 2.0, 13 tysięcy złotych. 12 już powiedział, chyba opuścił cenę na tym komisie. Automacik na takim czymś. Miękki dach. Są tutaj takie rzeczy do poprawek. Malowany był chyba prawa strona i przód. Nie wiem, czy kamera pokaże, a tutaj właśnie widać, jak był pomalowany, widzicie? No i takie coś. Co jeszcze mamy? Patrzymy na takiego Chevroletcika. Czerwony. 159 tysięcy przebiegu, 7 tysięcy złotych, 1.2 silniczek. Czerwona taka strzała. O Polskę kiedyś było. Na takim właśnie środku. A? No właśnie.